Siema, to ja. Chciałem tutaj tylko wciąć się i powiedzieć, że yy, <laughs> jest gówna, gówniane audio ogólnie w tym filmie, bo zwaliłem ustawienia mikrofonu i mój mikrofon był nagrywany z O B S-a, a nie z Audacity, e, więc e, nie poprawię tego praktycznie, że nie mam jak. W późniejszym etapie jest tyle fajnie, że ten może i dźwięk wygląda, brzmi ohydnie, ale jest do słuchania. Na początku mnie praktycznie nie słychać, także do dupy, wiem, wiem, ale musicie mi wybaczyć, przepraszam, przepraszam.
Together.
Pozdrawiam. Dobra. <laughs> Siema, Eleven się wypuścił jedenasty jedenaście. Wiem, że to jest dziwne, że wstałem cokolwiek na ten kanał, ale Eleven dzisiaj wypuścił ogólnie grę S C P The Endurance. A, nic mi nie wytłumaczyli, ale spoko. Była jakaś krótka animacja, niestety wam nie pokazałem, bo dopiero stwierdziłem, że ej, w sumie muszę będzie to nagrać. Co jest?
Hi there, I'm Ronald.
Kurde, Ronald, McDonald.
Welcome to the Endurance Program. You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on Level D. Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system. I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in. No worries, I'll go easy on ya. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. <clears throat> I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a P C station for your disposition. It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right. But it's not as complicated as you'd think. Its main purpose is running some essential commands and logging in, since user interface assets aren't ready for that yet.
Czyżby popatrzyłem na kamera?
It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job. So you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day. Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you. So, shall we try to see if you'll be able to run this thing? I'm going to remotely pull the plug in your area. Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up. Here's what you'll have to do. Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice. Then power up your P C, that boxy thing on the right of your table. You'll have to wait a few seconds for it to boot up. Then it's gonna ask you for a password. Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
Mhm.
Klikam i się... Okay, no to wyłącza po prostu mi prąd, okej, jestem w stanie to zrozumieć. To wyłącza mi prąd, a to jest komp. Komputer. Pozdrawiam. Mhm. Wpisujemy hasło, tak? dziewięć jeden M W system kropka exe.
Looks like this is gonna be easier than I thought. Well done.
Okej, okej.
Now, let's familiarize you with the cameras. There are three floors for you to watch over. Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights. If there's a flashlight available, a text in the top left corner of your camera feed will appear. Pressing Z on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
Mhm.
Sounds like now would be a good time to talk about power management. This night's an easy one.
Mhm.
For practice purposes, you've been provided with unlimited power.
Mhm.
Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Mhm.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera system, ventilation, and a door. Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded. But there are ways you can save some of that precious energy. Uh, there's a link to the ventilation system on Cam two D. By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off. But you have to keep in mind we're deep underground. <laughs> You still need to be able to breathe. Another way is putting your P C to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left. You can do that by pressing X on your keyboard. Oh, uh, I almost forgot. There's a replica of a mask of S C P oh thirty-five for you to use. Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them. And that's it. I need to go help the others now. Remember what I said, and be sure to make use of a library on the left monitor to look those S C Ps you're about to encounter up. It may save your life. Hang in there, and good luck.
Okej. Okay. Ogólnie gra wygląda... A no tak, moja kamera jest moja.
Okej. To będzie mega denerwujące, jak powiem szczerze. Mm. Okej, może powinienem, jestem wam winien trochę wyjaśnienia, czemu ten kanał ma dwadzieścia subskrypcji i w sumie to zanim jakieś tylko głupie filmy, które nagrywałem z urywków Staszka, jak nagrywał Danganronpę. Co? Co to? Co to miało znaczyć? Co to było? Dobra. Jestem wam winien małe wyjaśnienie chyba. Mam takie wrażenie, w ogóle nie wiem, czy mikrofon mój nie jest za głośno lub za cicho czy coś. Ale... Siema, ogólnie muszę to wyjaśnić jeszcze raz, bo tam pewnie nic nie słyszeliście, gówno słyszeliście. Miałem wrócić po kupnie komputera, kupiłem komp godzinę... co? Ten, no tak. <laughs> Rok temu kupiłem i w sumie nie wstawiłem nic, żadnych oznak życia, przepraszam za to bardzo, ale wątpię, że ktokolwiek się tym przejął, bo jeżeli ktoś mnie oglądał, to pewnie rodzina albo znajomi, także wywalone w sumie w was, pieprzcie się. <laughs> Ale sprawa wygląda następująco, że bardzo mi się nudziło dzisiaj i stwierdziłem, że w sumie jak już mam ograć grę od Elevena nową, to ją ogram. Odpaliłem O B S-a, bez żadnych ustawień, nic takiego, odpaliłem czystego O B S-a, którego miałem na kompie, bo planowaliśmy pewną rzecz, jednakże moi koledzy są leniwy, leniwe śmiecie. I w ogóle nie, nie pozdrawiam cię, użytkowniku y, ok, ok. Nie pozdrawiam cię, użytkowniku ok, jeżeli ty, tego słuchasz. Nie, nie pozdrawiam cię. No. Także to w sumie tyle z wyjaśnień. Przepraszam, jestem leniwą dupą. Tyle, koniec. O, miło w sumie. Zobaczymy, jak szybko przewalę, bo ja nie wiem, nic nie zrozumiałem, co on gadał, ja wiem tylko o jakichś podstawowych rzeczach, nie wiem, jak się obsługiwać z jakimiś S C P-kami konkretnymi, nie? Okej, no. Dawaj. pięć A V E R. Jezu, widać rzeczywiście Eleven tworzył tę grę, no nie? Jezu. pięć A V N E. To się rebootuje, na razie możemy sobie w sumie connection jeszcze z, z kamerami jeszcze się łączymy. No to możemy na razie wyłączyć. Tu pierwszego S C P. Czemu ktoś na mnie patrzył?
Okej, to mam zamykać po prostu, dobra. To w sumie mi wiele wyjaśnia, jakby nie patrzeć. Piszę tę grę. Yy, muszę mieć włączonego kompa, jak nie potrzebuję patrzeć na razie na kamerę, no nie? Tak samo nie wiem, kiedy mam zamykać drzwi. Zgaduję, że nie teraz. Bo skoro mnie jeszcze nic nie zabiło, to zgaduję, że jeszcze nie teraz. Dobra, mogę wyłączać normalnie X-em, ale włączać muszę i tak klikając na to. To jest nieśmiałek. Tu jest... My gdzie jesteśmy? Jesteśmy na poziomie D. Zgaduję, że oni wtedy zajdą tutaj windą, nie? Okej, ty jesteś po prostu pewnie... Zamykaj się. Druga D mogę... You can see he coming in the corner of the time of death. Okej. Okej. To nie było straszne. Ale... O! To jest fajne. To jest... Okej, to jest fajne. Lecimy po kolei. osiemset sześćdziesiąt dwa to widzieliśmy tego pana. Y, Is a large feline creature that walks on four legs with bark-like skin and dully grey vegetarian covering most of his body. It has a long, broad tail, pointed ears, and bright yellow symbols on its chest and head. In addition, its eyes are bright enough to be seen in dense fog. It is predatory in nature and will display hostility towards anything nearby. Aha, ty, wy mi nie powiecie, jak z nim walczyć, wy mi powiecie tylko, co on, kim on jest. Do dupy. <laughs> Nie potrzebuję takich informacji. Eleven, wytyfy. Dobra. Ale rozumiem, że po prostu przy nim się zamyka drzwi. Mnie zastanawia, co robi i sto sześć w tej grze. I to zadanie sobie to przeczytaj, a to w sumie chyba po prostu zobaczymy, tutaj jest jakieś S C P is capable of passing through solid matter, leaving behind a large part of his horizon mucus. Is able to vanish inside solid matter, entering what is assumed to be form of pocket dimension. Is able to exit the dimension from any point connected to an initial entry point. Example, entering the inner wall of a room and exiting the outer wall. Entering a wall and exiting from the ceiling is unknown is the point of origin for S C P or symbol liar, created by S C P one hundred six. Limited observation of his pocket dimension has shown it to be compressed from rooms with data exploring entry. This activity can four days. <clears throat> Capture data captions. Nie mam pojęcia, jak się mam przed nim bronić. Nic mi to nie powiedziało. Ale tamto nam wtedy mówiło, że możesz go zobaczyć yy, rogiem naszego oka. Yy, granicą naszego.
<clears throat> Hmm. Coś się przed nim zgaduję, jak się będziemy. Jeśli się pewnie będzie pojawiał przed nami, po prostu będziemy musieli pewnie się na niego patrzeć, żeby nas nie zaatakował, tak? Tak by wynikało z mojej znajomości o S C P-kach, tak? A zero dziewięćdziesiąt sześć będzie pewnie na odwrót, że nie będzie można na niego patrzeć. Czy to są wklejki po prostu? Nie, to nie mogą być po prostu wklejki, prawda? <clears throat> Dobra. Ym, to ten. To... Próbujemy. <laughs> Próbujemy próba druga w drugiej nocy. Zgaduję, że... Okej. Nie rozumiem. Nie rozumiem, to jest druga noc, a ja przegrywam. <laughs> Jak to jest w ogóle możliwe? Dobra, może maskę, maskę założyć, coś takiego, co? Jak myślicie, czy go ignorować, czy zakładać maskę?
Moich widzów jesteście super. <laughs> Których, którzy nie istnieją w sumie. Nie no, w sensie kocham was. Kupię wam kiedyś gaz albo torebkę.
Teraz na D wyłączamy to. Nie potrzebujemy tego na razie. Żeby się przydało to odpalić.
I dobra, po nasłuchaniu się ta gra jest całkiem... Tutaj nie wiem, co robić z połową S C P-ków, ale tą dwójkę już ogarniam. Szkoda, że jak tego nie zamknę, to mi się S C P sto osiemdziesiąt trzy wbije i po prostu mnie zamorduje. Takie moje podstawowe spojrzenie na świat. Zobaczmy, czy to zadziała. Nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie, nie rozumiem. Nie, Elek? Elek, kurna, Elek! Nie rozumiem. Ym, nieważne, jakbym bardzo próbował zrozumieć, to nie rozumiem. No w sensie... Zaatakował mnie, bo co? Bo... bo... A może to jest Golden Freddy? Może to on może działać jak Golden Freddy z jedynki. Po prostu mam założyć sobie kamerę. Nie wiem, <laughs> nie rozumiem pomocy. Hmm. Wybitna jest ta gra, wybitna. Ja się super bawię się przy tej grze. Ja bym żeś zrobił kawał dobrej roboty. Kawał dobrej roboty. Kawał dobrej roboty, Eleven, chciałem powiedzieć. <clears throat> Dobra. Plan jest taki. My robimy tak. I w sumie to tak powiem wam, że śmiesznie się na to patrzy, jak osoba, z, youtuber z twojego dzieciństwa, którego oglądasz do teraz, stworzył grę wreszcie, którą obiecał ci, jak oglądać go w dzieciństwie. To jest... To jest całkiem... Całkiem wholesome, okej? Całkiem wholesome. Dobra, odpalaj mi to. Tak, on działa jak Golden Freddy. Dobra, więc kolejnego z głowy odhaczyliśmy sobie. Dobrze, dobrze, dobrze. E, w sumie to może zostawię włączone to, ale wyłączę to. Bo to brzmi w sumie jak dobry deal. Ten już się schował, tu jest na razie cichutko. Odpal mi to. Bądźmy oszczędni. Na razie nie mam pojęcia, czemu miałbym... Na razie nie mam pojęcia, czemu miałbym patrzeć na kamerę, ok? Na razie nie, nie mam chwilowo pojęcia bladego. Na razie nie mam chwilowo bladego pojęcia, czemu miałbym się patrzeć na kamery. Yy, skoro tak naprawdę te kamery są useless chwilowo dla nas. Może w późniejszym etapie, ale to też się wydaje być tak trochę, trochę podejrzane.
Okej. Wenty nie mam pojęcia, jak działają. A teraz wyobraźcie sobie, że budzicie się o trzeciej w nocy i to jest pierwszy widok, jaki widzicie. Wiszący nad ścianą kawałek betonowy, betonowej figury patrzy się na was. To jest właśnie wasz Sleep Paralysis Demon. No idź, nie psuj mi zabawy. My koledzy jesteśmy, nie? No mordo. Patrz na twój ryj i nie dowierzam. Ja już ci nie odpędzę, tak? Coś tak czujesz, to może być tak zrobione. Czy jestem w stanie wytrzymać w takim stanie przez tak długi czas? Może jestem w stanie wytrzymać przez trzy godziny w takim stanie, ale coś zwaliłem. Coś zwaliłem, nie wiem co. Jest najgorsze, jak ogrywam to pierwszy, pierwszy raz, bo nie wiem, co ja zepsułem, okej? Mamy dwa kropka jeden, teoretycznie trzydzieści dziewięć procent i zużycie dwa kropka jeden, nie robiąc nic. Ufam dźwiękom, ufam, że jakby coś było po prawej, to byłby dźwięk. Okej. Git good. <laughs> No. E, no, git good. Dobra, wiecie co? Wiecie co? E, <coughs> nie mam pojęcia, co on...
Nie rozumiem, po prostu nie rozumiem typu, tego S C P K. Nie rozumiem, co miałem zrobić, żeby on do mnie nie wszedł do biura. Nie rozumiem. Tak, wiem, że mam jakieś specjalne informacje. To ja może... Mogę dalej wyła-, to... siedem F. Dobre te hasło. <laughs> siedem F. <clears throat> Mm, więc tak. Mam rozumieć, że do mnie on idzie. Stąd. On idzie jakoś pewnie tędy. I tu on ma ogólnie windę, nie? Weź mi wyłącz tą chwilowo, bo zaraz umrę. I ty potem idziesz stąd, tutaj, tutaj, ty idziesz tędy. Co ja mam ci zrobić w tym przypadku, jak ty jesteś tu? Czy mam jakieś opcje się w ogóle przedbroniłem przed tobą, bo nie czaję. Po prostu nie rozumiem. Coś mi tu nie gra. Czy to mi wyłącza hasło, czy mi... O, no, no muszę pisać hasło. O, no muszę pisać hasło, kiedy to zrobię. Okej. Czyli tego na... Tego na ogół nie chcemy robić. Eee... Super, jesteś grą. <laughs> Dobra, kurde, sram na tą grę. Palcie się wszyscy kiedy indziej i kiedy indziej, kurde, jutro wam wstawię filmik, jak to przychodzę całe i tyle będziecie mieli z tego, bo już mnie denerwuje ta gra. Nie wiem, od czego ciągle umieram. Zobaczycie, przestudiuję wszystko, wszystko przestudiuję. Lamusy, to zniszczę. dwadzieścia sześć minut nagrania mam. Także... <laughs> No, to ten, to nara.